Dziękuję bardzo. Panie marszałku, czy podpisze pan taką zmianę konstytucji, która ograniczy pańską władzę?
Przede wszystkim chcę Państwu przypomnieć, panu prowadzącemu również, że wybierzemy wszyscy razem prezydenta z dokładnie takimi samymi uprawnieniami, jak te, które ma dzisiejsza głowa państwa. I po drugie, zmiana tych uprawnień w trakcie kadencji jest też niemożliwa, nawet gdyby przyszła pomysł na zmianę konstytucji. Ale jest taki pomysł i uważam, że jest uzasadniony polskim doświadczeniem z ostatnich 2 lat. Ograniczenia ryzyka stosowania weta prezydenckiego w sposób nieuzasadniony, szkodliwy dla Polski. Pragnę przypomnieć, że odegrałem dosyć istotną rolę w ukierunkowaniu tej dyskusji, bo pierwotne pomysły były takie, aby w ogóle zlikwidować weto, instytucję weta. Zaproponowałem wtedy, aby podstawą dalszych prac nad zmianami w konstytucji, nie zmianą konstytucji jako całości, tylko zmianami w konstytucji, był projekt 3 byłych prezesów Trybunału Konstytucyjnego, projekt ludzi, których nie można podejrzewać o żadne polityczne szaleństwo. I tak się stało, bardzo jestem z tego zadowolony i uważam, że absolutnie uzasadnione jest myślenie o tym, aby zmniejszyć ryzyko stosowania weta ponad umiar, ponad realne potrzeby. Oczywiście szaleństwa w polityce się zdarzają, trzeba mieć tego świadomość, szczególnie na przykład przed wyborami. Niektóre siły polityczne ulegają pokusie budowania ustaw, które nie ma na przykład pokrycia w budżecie i nigdy nie będzie. No, uważam, że prezydent powinien wtedy mieć odwagę, bo to wtedy trzeba mieć odwagę, żeby się przeciwstawić czasami opinii publicznej, żądającej zawsze wydawania więcej pieniędzy. Trzeba mieć odwagę, żeby na przykład wtedy użyć weto, bo to jest obrona wspólnego polskiego interesu. Nie może weto służyć temu, aby prezydent tylko i wyłącznie stosował dlatego, że ma inną opinię, inny pogląd na jakąś sprawę. Tak się stało, jak słusznie zauważył pan minister Sikorski, i w sprawie weta dotyczącego całościowej reformy służby zdrowia i na przykład opóźniania i także ustawy medialnej.
Dziękuję bardzo.
Panowie, w rundzie pytań o sprawy bieżące bardzo trudne pytanie światopoglądowe. Jesteście panowie przygotowani? Prezydent może stanąć kiedyś przed kwestią podejmowania decyzji w tak kontrowersyjnych i ważnych społecznie sprawach jak zapłodnienie in vitro, liberalizacja ustawy antyaborcyjnej, wprowadzenie kary śmierci czy eutanazja. Jakie są pana poglądy w tych sprawach? Jako pierwszy odpowie pan marszałek Komorowski.
Ja mam ugruntowane poglądy w tej sprawie, ale chcę powiedzieć, prezydent musi zawsze reprezentować nie tylko swój punkt widzenia, ale także badać, jakie są oczekiwania opinii publicznej pod tym względem, bo to nie są sprawy budżetu, tylko sprawy sumienia często.
Ja mam określone i proste poglądy, mówię zawsze o nich drukowanymi literami. Byłem zawsze przeciwko karze śmierci, byłem, jestem przeciw eutanazji, jestem przeciwko aborcji, ale uznaję tę kompromisową wersję ustawy jako znakomite rozwiązanie, będę go bronił zawsze. Jestem za testamentem życia i jestem za metodą in vitro, dlatego że 20% młodych małżeństw w Polsce ma problemy z uzyskaniem dziecka. To byłaby jakaś straszliwa bezduszność, skazywanie tych ludzi na brak nadziei na własnych dzieci.
Dziękuję bardzo. Panie ministrze, bardzo proszę.
Jeden z naszych królów, bodajże Władysław IV, powiedział: nie jestem królem sumień waszych. Więc uważam, że to są klasyczne sprawy, w których liderzy partyjni nie powinni narzucać dyscypliny klubowej, partyjnej, tylko powinni pozwolić posłom, senatorom wyrażać swoje osobiste, światopoglądowe przekonania. Jesteśmy zbliżeni w tych sprawach, w poglądach. Ja mogę sobie wyobrazić, że nawet ludzie, którzy są przeciwni karze śmierci, no, nie uważają, że na przykład Osama Bin Laden, gdyby został schwytany, to po procesie resocjalizacji stanie się lepszym obywatelem. Nie uważam też, aby Polska popełniła cokolwiek złego wtedy, gdy wykonaliśmy wyrok śmierci na komendancie niemieckiego nazistowskiego obozu koncentracyjnego w Auschwitz-Birkenau. Ale oczywiście dzisiaj Polska jest sygnatariuszem konwencji międzynarodowych i powrót do kary śmierci jest niemożliwy i ja to szanuję. Co do in vitro, to już spieraliśmy się o to. Obydwaj popieramy, jak zakładam, projekt naszej posłanki pani Kidawy Błońskiej, no ale mam nadzieję, że on wyjdzie trafi do prac sejmowych jak najszybciej, bo sprawa rzeczywiście jest poważna.
Dziękuję bardzo. Jeśli mogę jeszcze dopytać o kwestię finansowania in vitro. Bardzo krótko.
No ja uważam, że póki są choroby, które zagrażają życiu i póki jesteśmy krajem na dorobku, to małżeństwa powinny to finansować z własnej kieszeni, a w przyszłości zobaczymy.
Panie marszałku.
No, ja chciałem przypomnieć, że to z dużą satysfakcją notowuję, że tak powiem troszkę odróżnił się pan minister od Jarosława Gowina, bo uważam, że to był przestrzelony projekt. Natomiast jeśli chodzi o finansowanie metody in vitro, to powiem tak, powinna być finansowana, ale państwo ma prawo traktować wydatek z budżetu jako swoistą inwestycję, więc na pewno nie w stosunku do wszystkich, tylko w stosunku do tych, gdzie jest szansa, że się urodzą dzieci zdrowe i będą dobrze wychowane, czyli to jest wychowane na dobrych obywateli w przyszłości. Trzeba oczywiście uwzględnić fakt, że nie może być tak, że ze względu na gorszą kondycję finansową jedni zwiększą swoją szansę, a drudzy nie będą mogli zwiększyć szansy na posiadanie dzieci.
Dziękuję bardzo.
Wracamy ponownie. Trzecia runda pytań. Zatytułowaliśmy ją Jakim będzie pan prezydentem? Pytanie od Andzi i Kaczorka, tak przy okazji. Pierwsze to pytanie kieruję do pana ministra Radosława Sikorskiego. Obecna prezydentura to czas rozrośniętej biurokracji w kancelarii prezydenta. O ile ograniczy pan zatrudnienie swojej kancelarii, kto będzie szefem pańskiej kancelarii i czy zmieni pan żyrandole, panie ministrze, przyszły może prezydencie?
No, mogę powiedzieć, kto nie będzie szefem mojej kancelarii. Nie będzie Janusz Palikot.
Nie wiem, czy mamy tyle czasu.
Nie będzie Janusz Palikot. Natomiast sam już mówiłem o tym, że prezydentura jest rozdęta. Przed wojną prezydent miał olbrzymią władzę, a miał kilkudziesięciu urzędników. Dzisiaj ma głównie władzę reprezentacyjną, a ma kilkuset urzędników. Więc skoro z budżetu kancelarii są na przykład finansowane zabytki miasta Krakowa, to ja bym ciął na zbędnych etatach i przeznaczył więcej na zabytki, bo bardzo dużo straciliśmy w naszym dziedzictwie narodowym i to trzeba chronić. Ja już udowodniłem, czy to w Ministerstwie Obrony Narodowej, gdzie za moich czasów był najwyższy procent budżetu przeznaczany na modernizację, na zakupy sprzętu, czy teraz w Ministerstwie Spraw Zagranicznych. Tnę niepotrzebne etaty, zamykam niepriorytetowe placówki, a środki kieruję na zęby, na to, co stanowi o szacunku dla nas, o naszej skuteczności. Więc mniej tłuszczu, a więcej reprezentowania Polski na przyzwoitym europejskim poziomie, a jak trzeba, to i z przytupem.